Widzisz? E, shopping nel Borgo più bello d'Italia. Najpiękniejszym.
Ciao ragazzi, tu Daniel i Angela z wyspa słońca kropka p l. Dziś jesteśmy w Gangi, wiosce położonej na wzgórzu, w której około stu mieszkań zostało sprzedanych w programie Dom za jeden euro. Także zobaczymy, jak to wygląda. Gangi, położone w Górach Madonie w głębi Sycylii, w dwa tysiące czternastym roku zostało uznane za najpiękniejsze miasteczko we Włoszech. Liczba stu domów sprzedanych za symboliczną kwotę w programie Domy za jeden euro może być przesadzona lub obejmuje całą gminę. W każdym razie takie informacje znaleźliśmy w internecie. Gangi według nas to na pewno zadbane miasteczko w porównaniu do wielu innych miejsc na Sycylii. Jest też bardzo czyste i niesamowicie położone, a cała zabudowa jest spójna. Gdy dowiedzieliśmy się, że jest ono uznawane za najpiękniejsze miasteczko we Włoszech, spodziewaliśmy się więcej turystów. Nie spotkaliśmy ich jednak, przez co mogliśmy poczuć prawdziwą atmosferę tego miejsca i zdecydowanie polecamy przyjechać tutaj na spacer, jeśli będziecie w okolicy. A jeśli wybieracie się na Sycylię, nie zapomnijcie sprawdzić najlepszych atrakcji na wyspa słońca kropka p l.